Witam Was serdecznie przy piątku zapowiedzi, natomiast polecam wywiad z Grzesiem Proksą, trenerem kadry Polski mężczyzn w boksie. Bardzo prawdziwy wywiad. Lubię prawdziwy wywiad, kiedy ludzie się nie zastanawiają nad tym, co trzeba powiedzieć, co wypadałoby powiedzieć, tylko mówią dokładnie to, co myślą. To był Grzesiek Proksa. Dzięki jeszcze raz, Grzesiu, znamy się kupę lat, natomiast zajęcie ciągle, ciągle w ruchu z jednej imprezy z udziałem polskich pięściarzy na drugą imprezę z udziałem polskich pięściarzy, no bo Grzesiu, tak jakim był pięściarzem, takim jest dzisiaj trenerem kadry, czyli all in, 100%. Dobra, natomiast zanim o tych dwóch walkach, o których chcę powiedzieć, jednej w Sopocie, drugiej w Atlantic City, to już w ogóle też jest wydarzenie, że mówię o walce i tego formatu w Atlantic City. Natomiast, no tak jest. Parę zdań na temat rzeczy, które się działy i jedna szczególnie tak jakoś przemknęła bez echa. Nie wiem, czy dlatego, że wystąpił w negatywnej roli Turki Alalshikh, ale w mediach, przynajmniej amerykańskich, cicho. Myślę o tym wpisie, który w tej chwili z tyłu widzicie, Shakura Stevensona, który właściwie nie zasugerował, bo chciałem użyć tego słowa, zasugerował. Niczego nie zasugerował, tylko powiedział, że jak jest, że umówił się z Turki na konkretne pieniądze. Turki się z tych pieniędzy za walkę z Williamem Zepedą wycofał i jak to ujął bardzo ładnie, bardzo ładnie Shakur Stevenson wysłał do mnie tych facetów z ręcznikami na głowie. Gdyby to powiedział każdy inny w Stanach Zjednoczonych, ale myślę, że obecnie w całej Europie, gdyby to powiedział każdy inny człowiek niż Shakur Stevenson, no to myślę, że dzisiaj już byśmy słyszeli, jakim jest nieprawdopodobnym rasistą, nie wiem, wydalić go, odebrać mu obywatelstwo i tak dalej. Natomiast nie usłyszeliśmy ani słowa na ten temat. Ani słowa. Wiadomo dlaczego. To wszystko idzie w jedną i wyłącznie tą samą stronę. Natomiast najważniejsza rzecz dla kibiców to jest to, że mi się wydaje, że był telefon od Shakura albo od tych ludzi z ręcznikami na głowie, jak to plastycznie ujął Shakur. Panowie się wstępnie już dogadali. To znaczy, to jest cały czas wstępnie, bo jeszcze nie ma na ten temat ani słowa od Oscara de la Hoya, czyli promotora Williama Zepedy, natomiast Shakur kontra Zepeda jest zdecydowanie bliżej niż było tydzień temu, bo w tych wpisów, które zrobił na Xie, Shakur wygląda, że dobra, to ja w takim razie się umawiam bezpośrednio z Golden Boy Promotions i opuszczam Turkiego. No, Turki takich rzeczy by nie zniósł. Natomiast wpis jest Biorąc pod uwagę polityka, jaka obecnie jest, a mianowicie, a właściwie bardziej poprawność polityczną, wpis jest niesamowity. Natomiast niewymazany, ciągle można go znaleźć. Benavidez kontra Smith to jest coś, co ja zasugerowałem. Nie trzeba być geniuszem boksu, żeby to zasugerować jako zastępstwo za walkę Benavidez kontra Bivol, której nie zobaczymy przynajmniej nie w 2025 roku, bo najnowsze informacje na temat ewentualnej trzeciej walki Beterbijewa z Bivolem to jest przełom października i listopada tego roku, więc wiadomo, że w tym roku nie byłoby możliwości zrobienia walki z Benavidezem, natomiast sam Benavidez i Matchroom Boxing powiedzieli, że zaczynamy rozmowy poważne na temat zrobienia pojedynku Callum Smith kontra Benavidez. Benavidez będzie zdecydowanym faworytem tej walki. Pomimo dobrej walki, twardej walki Calluma Smitha, którego bardzo lubię jako pięściarza, pokazał to zresztą z Buatsim, natomiast pomiędzy twardym zawodnikiem i człowiekiem, który będzie w stanie wygrać z Benavidezem, jest olbrzymia różnica. Twardy oznacza, że będzie dłużej przyjmował te kombinacje. Widzicie parę z nich z tyłu, parę filmików oczywiście leci. No i ostatnia rzecz taka, dosłownie kilkanaście minut temu do mnie wpadła, to jest godzina walki Canelo Alvareza z Williamem Scullem 3 maja w Rijadzie. Ukazało się parę materiałów, to kilka dni temu widziałem wywiady z kilkoma pięściarzami, chyba jakiś promotor też się na ten temat wypowiadał, że największym problemem Canelo Alvareza może być to, że walka będzie o kompletnie innej godzinie i na zupełnie innym kontynencie niż się ostatnio, do czego się ostatnio przyzwyczaił. No bo prawda jest taka, że Canelo walczy tylko i wyłącznie w Las Vegas, czasami w San Antonio, czasami w Guadalajarze, czyli praktycznie u siebie zawsze o tej samej godzinie. Ten maksymalny komfort jest, nie ma różnicy czasów, niczego, kompletnie nic. Natomiast tutaj byłaby różnica czasów wynosząca chyba 9 godzin. 9 albo 8 godzin, do tego jeszcze zupełnie inna godzina rozpoczęcia walki. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że dotarła do mnie informacja, że problem godziny walki prawdopodobnie nie będzie istniał, bo wszystko wskazuje na to, że walka Canelo kontra Scull rozpocznie się o godzinie 6 rano czasu Riyadu. Czyli gdzieś tak to jest godzina 20 czasu LA, czyli ta godzina, co do której Canelo jest przyzwyczajony. Nie mam jeszcze potwierdzenia tego, natomiast Byłby to chyba rekord, jeśli chodzi o main event głównej walki. Ja nie mówię o takich strefach czasowych jak na przykład Japonia, bo oni robią walki o godzinie na przykład 7 rano czasu amerykańskiego, natomiast to wynika, tam nikt niczego specjalnie nie przedstawia, po prostu taka godzina pasuje w Japonii i jest fajnie, oglądając walki chociażby Potwora Inoue. Natomiast tutaj wygląda na to, jeszcze nie mam potwierdzenia, że Turki się zdecyduje rozpocząć galę o godzinie 2 w nocy czasu w Rijadzie, po to, żeby o godzinie 6, czy o 2, czy o 1, żeby o godzinie 6 rano czasu w Rijadzie, ale tego czasu, który pasuje przy liczeniu to na to, która jest godzina na przykład na zachodnim wybrzeżu, pasuje idealnie Canelo Alvarezowi. Ciekaw jestem, czy tego nie było w kontrakcie. Obiecuję, że jak tylko się dowiem, to zaraz, zaraz to wszystko potwierdzę. Natomiast ciekawostka, więc stwierdziłem, że muszę to dorzucić. Dobra, przelecimy do tego, co się będzie działo. Zaczynamy od Sopotu. Zaczynamy od Sopotu, czyli od walki Mariusza Wacha z Kacprem Meyną. Ogólna opinia na temat tej walki jest taka, że w sumie nie mamy co tutaj narzekać, bo skoro Moses Itauma uznany za największą nadzieję boksu wagi ciężkiej, no dla mnie jeszcze nie. Za mało widziałem w wykonaniu jego, że można mu coś takiego przykleić, taką nalepkę. Może walczyć z Mariuszem Wachem, to znaczy, że Kacper Meyna też może walczyć. To jest i tak i nie, bo można równie dobrze odwrócić to i powiedzieć, że paranoją jest, że największy talent pięściarski i człowiek, o którym mówi się, że rok, maksymalnie dwa, będzie mistrzem świata wagi ciężkiej, walczy z Mariuszem Wachem. Więc to zupełnie można odwrócić sytuację i powiedzieć, jakim sposobem można uzasadnić i powiedzieć, ok, to jest w porządku, że Itauma walczy z Wachem. Tam walki specjalnie nie było, bo druga runda i było po przysłowiowej herbacie. Natomiast no, patrząc na warunki polskie, no to nie można powiedzieć, że nie. No bo ja oczywiście wolałbym, żeby to był Andrzej Fonfara naprzeciwko Kacpra Meyny. Wolałbym, żeby to był Damian Knyba. Wolałbym, żeby to był Piotrek Łącz. I to ja mogę wymieniać jeszcze tak z 2 minuty, podejrzewam, jeśli chodzi o wagę ciężką. Wolałbym, żeby to był na przykład ktoś z kadry narodowej polskiej amatorów. Lista jest bardzo długa. Oczywiście wolałbym, żeby to był Deontay Wilder, zapowiadany parę lat temu, no ale Deontay walczy, nie wiem, gdzieś tam w Kansas City czy gdzieś. Jak wiemy, także akurat samolotu nie było, rozumiem, na Sopot. Natomiast patrząc na Mariusza Wacha, którego nie można lubić, którego ja lubię jako człowieka, no bo nie można go nie lubić, no to trzeba spojrzeć sprawie jasno w oczy. Najlepsza wygrana Mariusza Wacha w ostatnich 5 latach to jest pokonanie Kevina Johnsona.
To jest największe osiągnięcie Mariusza, który ma 45 lat. Jest 20 lat starszy od Kacpra. To jest największa wygrana. Wszystkie walki z pięściarzami, nazwijmy to szerokiej, szerokiej czołówki, no to są porażki. Czyli mamy z jednej strony pięściarza, nie wiem, 250 ileś w BoxRecu 45-letniego Mariusza Wacha z najlepszą wygraną, z człowiekiem, którego no, nie można traktować poważnie, tak za poważnie, czyli Kevina Johnsona. I mamy Kacpra Meynę, który oczywiście największym jego zwycięstwem jest pokonanie rok temu w pierwszej rundzie Adama Kownackiego. Pytanie jest <clears throat> jedno, czy to jest show, czy to jest wydarzenie sportowe? Bo jeśli to jest show, to jest ok. Natomiast jako wydarzenie sportowe, no możemy się oszukiwać i mówić, no patrząc na nasze warunki, no ale to tak możemy wszystko robić. Możemy w ten sposób uzasadnić absolutnie wszystko. Słowami, patrząc na to, co można zrobić w Polsce. Z jednej strony uczciwe, z drugiej strony no takie obniżenie tej poprzeczki do mniej więcej tyle, że w ekranie nie widać. A czego ja się spodziewam? Nie wiem, czego się spodziewać. Powiem szczerze, nie traktuję tego w charakterze sportowym. Kacper jest 60. w rankingu BoxRecu. BoxReca poprzednią walkę walczył z jakimś gościem z ujemnym rekordem. Przepraszam, nie znam. Teraz jest Mariusz Wach, seryjnie przegrywający z pięściarzami, którzy mają coś do powiedzenia. Natomiast dyskusja najlepsza polega na tym, że jest sporo ludzi, którzy uważają, że Mariusz Wach to może wygrać. I powiem tak, bo nie będę tego rozkładał na części pierwsze sportowe, bo to nie ma specjalnie sensu, jeśli chodzi o Mariusza Wacha, jeśli chodzi o Kacpra, bo żebym oceniał Kacpra sportowo, to musiałby walczyć z którymś z tych zawodników, o których mówiłem poprzednio, z którymi nie walczy. No to tutaj jest wszystko w jedną stronę. Kacper Meyna przegrywa walkę z Mariuszem Wachem, no to można zamknąć interes pod nazwą Kacper Meyna. Nic więcej do powiedzenia na ten temat nie ma. Mariusz Wach nic nie musi. Mariusz Wach wychodzi, zarobi, w porządeczku, na pewno się postawi, tanio skóry nie sprzeda. A, cytując Pudzianowskiego, natomiast sportowo to gdzieś podnosi kogokolwiek, gdziekolwiek. Sami znacie odpowiedź na to pytanie. Mam nadzieję, że hala będzie wyprzedana, no bo jeśli jest to tak wielka walka, jak słyszę, no to rozumiem, że te bilety się sprzedały w momencie, jak została walka ogłoszona. Czy zobaczę? Oczywiście, że zobaczę. Zobaczę z punktu widzenia, patrząc na jednego i na drugiego, bo jestem ciekaw, w którą stronę idzie kariera Mariusza Wacha, to doskonale wiemy.
Natomiast w którą stronę idzie kariera Kacpra Meyny, to wiemy, wiecie? Popatrzcie na ostatnich rywali. Popatrzcie na Mariusza Wacha i sami sobie na to pytanie możecie na chwilę obecną odpowiedzieć. Dobra, to by się działo w Sopocie. Natomiast mamy, to też jest ciekawa sprawa, mamy w Atlantic City w Boardwalk Hall, który dobrze pamiętam, bo to jest walka, w której to jest hala w Atlantic City, gdzie walczył Andrzej Gołota z Lennoxem Lewisem. To jest ta hala, którą pamiętam. Natomiast to jest o tyle ważne, że praktycznie przez ostatnią dekadę nic kompletnie ważnego w Atlantic City się nie stało. I nie działo pięściarstwo. Zupełnie nic. A tu mamy unifikacyjny pojedynek o pasy w kategorii 147, o pasy IBF-u i o pasy WBA. Jeden należy do Litwina Stanionisa, drugi należy do Bootsa Ennisa, o którym mówi się, że ma być jedną wielką, właściwie nie, że nadzieją to on już przestał być dawno, że ma być gwiazdą pierwszej wielkości porównywalną do Floyda Mayweathera. Ja to pierwszy raz usłyszałem 3 lata temu. Dokładnie sprawdziłem, w 2022 pierwszy raz padło coś takiego, że to może być pięściarz, który przebije wszystko albo wyrówna wszystko, co zrobił Floyd Mayweather. Po czym były te dwie walki z Karenem i się okazało, że może niekoniecznie. Że może niekoniecznie, bo jeżeli wytłumaczeniem Bootsa Ennisa było to, że tamten nie chciał się specjalnie bić i nie mogłem wszystkiego pokazać, ponieważ tamten się nie chciał bić, no to to jest troszeczkę mało, bo to ja wiem, że każdy pięściarz by chciał, żeby jego rywal bił się dokładnie tak, jak on chce. Natomiast tak to nie działa. Robisz wszystko, żeby wygrać, a przecież nie będziesz dawał od siebie jakichś dodatkowych plusów. A słuchaj, wiesz co, ja będę uderzał cię lewym, bo wiem, że masz piękną kontrę z prawej. Nikt tego nie robi, bo to byłoby oczywiście samobójstwo i debilizm. Natomiast to jest ciekawe, bo fakt, że ta walka ma tak duży rozgłos, jest interesująca z dwóch powodów. Po pierwsze, po tym, co mówiłem o Bootsie Ennisie, no to nie jest ta gwiazda, a w każdym razie nie jest ta gwiazda, o której tak wiele się mówi, jak się mówiło 3 lata temu. Nie w takich superlatywach. Z drugiej strony mamy Stanionisa, dla którego jest to pierwszy pojedynek od 11 miesięcy. Stanionisa, który miał potworne problemy. To jest druga walka w ciągu 3 lat dla Stanionisa. Pięściarza, który albo mu odwoływano serywnie walki, albo musiał mieć operację i walki przerywano, obozy treningowe przerywano. Milion rzeczy przed nim, milion kłód leciało pod jego nogi. Czasami nie powiem, że jego wina, bo jeśli zachorujesz, natomiast wina promotorów czy wina rywali, z którymi się umawiał i różne rzeczy wypadały. Natomiast to nie jest walka, która w takim konwencjonalnym sposobie spojrzenia na boks można uznać za walkę dwóch superstars. A taką ma otoczkę. Taką ma otoczkę w Atlantic City, taką ma otoczkę w mediach społecznościowych, przynajmniej tutaj w Stanach Zjednoczonych. Nie wiem, jak to w Polsce wygląda. Myślę, że zdecydowanie mniej hupla jest na ten temat, bo w Stanach to jest niesamowite hupla, zaczynając od tej sali, o której mówiłem, poprzez fakt, że to jest unifikacyjny tytuł. Sam tutaj też trochę poszedł po bandzie. Ennis mówi na konferencji prasowej wczoraj, że jak zdobędę pas ringu, bo tam oczywiście jest pas ringu. Ten pas ringu będziecie widzieli coraz częściej, bo wbrew temu, co Turki mówi, pas ringu ma zastąpić wszystkie inne pasy. We wszystkich, popatrzcie, jakie są komentarze. Nie bądźcie naiwni, jakie są komentarze. Głównie jest wybijany pas ringu. Mimo że są dwa pasy dwóch innych organizacji, Ennis stwierdził, że jak będę miał trzy pasy, czyli pas ringu plus ten pas IBF-u i WBA, to będę ktoś taki jak Mayweather albo Leonard. Nie. Nie, ze względu na rywali. Wszystko, co się dzieje, jeśli chodzi o boks, jest i samego zawodnika, i jego pozycję na świecie, w historii i tak dalej, i tak dalej, jest robione przez pryzmat tego, z kim walczyłeś, a nie o co walczyłeś. To jest olbrzymia różnica. Kolejna z tych rzeczy, podbijanie tego wszystkiego, co jest związane z tym pojedynkiem. Oczywiście, że jest to super pojedynek. Natomiast doskonale rozumiem, dlaczego doszło do porozumienia pomiędzy Matchroom Boxing i Premier Boxing Champions, a to też nie jest łatwa sprawa, a na to też trzeba zwrócić uwagę. PBC jest promotorem Stanionisa, Matchroom Boxing promuje Ennisa. To doskonale wiem. Nie było to łatwe. Panowie nie lubią ze sobą rozmawiać. Tom Brown i Eddie Hearn, kumple to raczej nie są. Nie jest to jakaś potworna wrogość jak z Frankiem Warrenem, natomiast kumple to nie są. Nazwijmy to w ten sposób, zresztą biją się, inaczej reprezentują kompletnie inne sposoby prowadzenia karier pięściarskich. Natomiast doszło do tego porozumienia i słowa Ennisa całkowicie oddają fakt, dlaczego do tej walki doszło. Ponieważ Ennis powiedział uczciwie, on zna tylko jeden pomysł na walkę. Gaz do dechy, wyrzucone hamulce, ciągły lewy prosty i od czasu do czasu chcecie złapać jakimś hakiem. I idzie tylko do przodu. A poza tym, stwierdził Ennis, on nic więcej nie umie. Czyli patrząc na to, jak walczy Ennis i jak walczy Stanionis, no to Stanionis jest idealnym rywalem dla Bootsa Ennisa. Idealnym. Idealnym, ponieważ jest przeciwieństwem Karen, tego ostatniego pięściarza, którym walczył dwa razy i dwa razy te 12 rund wyglądały bardzo, bardzo wymęczone.
Nie wierzę w to, że Stanionis może zmienić taktykę. On sam zresztą powiedział, że nie ma zamiaru tej taktyki zmienić. Będzie szedł cały czas do przodu, będzie cały czas noga na gazie, będzie bez hamulców, bo dokładnie tak ja wygrywam walki. Nie z Ennisem. A ja nie dałem typu na walkę, przypomniało mi się w tej chwili, nie dałem typu, to wrzucę teraz, bo na koniec to już 100% zapomnę, walka Wach kontra Meyna, Meyna na punkty. Dobra, to mamy odhaczone. Natomiast tutaj w tym pojedynku jeszcze przed walkami z Karen to bym powiedział, że przez knockout na 100% Ennis. Na 100% Ennis. Natomiast czy te walki go zmieniły albo coś pokazały na temat Ennisa, który potrafi zdecydowanie więcej niż sam jest przekonany, że potrafi jego rywal? Nie wiem. Natomiast uważam, że jest to idealny, idealny rywal dla... A nie, zostanę przy tym. To jest czasówka. Nie wiem, więcej niż 8 rund, ale czasówka. Tak widzę tą walkę, ponieważ to jest być albo nie być na tym największym etapie zawodowego boksu. Tam były pomysły walki z Vergilem Ortizem w wykonaniu Ennisa. Ennis chciał nawet pójść do wyższej kategorii wagowej. Różne tematy były. Wiele rzeczy się mówiło na temat Ennisa. Ja zostaję cały czas przy nim i sorry dla Stanionisa, że jest takim człowiekiem w cieniu tutaj. Natomiast no, to jest czas, kiedy trzeba, wiesz, put up or shut up, czyli albo pokazujesz, albo milczysz. Nie ma już kolejnej drogi. To jest unifikacyjna walki. Masz idealnie dobranego gościa pod swój styl. Ennis umie wszystko. Ennis potrafi walczyć z kontry, Ennis potrafi zmieniać pozycję, Ennis potrafi wyprzedzać swoje ciosy. Wszystko. Czyli jeśli rzeczywiście jedna czy dwie rundy pokażą nam, a jestem przekonany, że tak będzie, że Stanionis noga do gazu, zapominam o hamulców, no to jest tylko kwestia czasu, kiedy dojdzie jeden albo drugi cios i będzie po herbacie. Nie to, że padnie, ale widzę tutaj parę knockdownów. Widzę tutaj parę knockdownów. Sam Stanionis stwierdza, że gadanie o tym, że on mnie znokautuje, jest idiotyzmem, bo nikt nigdy mnie nie znokautował. Ja przypominam, że zawsze jest ten pierwszy raz, więc to akurat nie jest argument niesamowity, bo równie dobrze można by odpowiedzieć jemu, czyli Stanionisowi w tym momencie, ale ty nigdy nie walczyłeś z kimś takim jak Bud Ennis, więc to też jest taka rzeczywistość tego pojedynku. Natomiast ja chyba widzę tutaj na jedną czy drugą kontrę, widzę tutaj, dlatego że widzę tutaj Ennisa, który kiedy zda sobie sprawę, że te dziury w obronie, a te dziury w obronie są na tak zwanej tylnej nodze, czyli w obronie, to Stanionis specjalnie walczyć nie potrafi. Potrafi z zawodnikami, którzy są wolniejsi od niego. Do tej pory miał zawodników, którzy jeśli nie są od niego wolniejsi, to przynajmniej nie są szybsi. Przynajmniej jest 1 do 1, jeśli chodzi o to porównanie szybkości. Tutaj Przynajmniej na papierze, no bo muszą wyskoczyć tym Boardwalk Hall w Atlantic City, żebyśmy się przekonali, czy tak będzie. Tutaj to jest wszystko po stronie Bootsa Ennisa. Naprawdę bardzo, bardzo dobra walka. Gdzieś około godziny 5 nad ranem czasu polskiego, jeśli nie będziecie jeszcze spali, to zachęcam. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o zapowiedzi. Staram się wbić przed końskimi, bo widzę, że w ogóle świat przyjeżdża. Trzeba było wsiąść w samolot i zrobić vloga z końskich, ale nie wiem, nienormalny nie jestem. Dobra, słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego.